W najbliższą niedzielę odbędą się grudziądzkie eliminacje do piłkarskiego Diamentu. Podsumowanie kolejnych dwóch kolejek w halowej lidze piłki nożnej. Wyjazdowy marazm siatkarzy Stali trwa, tym razem Grudziądzanie przegrali w Toruniu. Piłkarze Olimpii Grudziądz rozpoczęli pierwsze zgrupowanie w zimowych przygotowaniach. Grudziądzkie ulice. Być może to właśnie po nich spaceruje lub spacerował następca Roberta Lewandowskiego. Rąbka tej tajemnicy uchyli niedzielny casting Piłkarski Diament, w którym do wygrania jest profesjonalny kontrakt i czek na kwotę pięćdziesiąt tysięcy złotych. Eliminacje do programu Talent Show Piłkarski Diament odbywają się w sześciu miastach. W Lublinie, Białymstoku i Tarnowie są już po wstępnych castingach. W najbliższą niedzielę przyjdzie czas na Grudziądz, gdzie do rywalizacji o niezwykle cenne nagrody przystąpi ponad dwustu kandydatów z całego miasta i okolic. Pomysłodawcami akcji są twórcy programu nadawanego w Kanał Plus Sport, Laboratorium Pro, Paweł Ziętara i Piotr Laboga. W składzie sędziowskim zasiądą jeden z najwybitniejszych reprezentantów Polski w historii Andrzej Juskowiak, trener słynący z wyszukiwania piłkarskich diamentów Andrzej Zamilski, ceniony psycholog sportowy Paweł Habrat oraz ikona redakcji sportowej Kanał Plus Tomasz Smokowski. Grudziądzkie eliminacje odbędą się w najbliższą niedzielę, dziewiętnastego stycznia w hali widowiskowo-sportowej na osiedlu Lotnisko. Start zaplanowano na godzinę jedenastą. W halowej lidze piłki nożnej rozegrano kolejne dwie serie gier. Na sobotę zaplanowana była czternasta kolejka rozgrywek. W najciekawszym spotkaniu drużyna Fischer Caravelle pokonała drugi zespół Biedronki sześć do pięciu. W pozostałych meczach czternastej serii gier Lotnisko przegrało z drużyną Autoserwis Wiśniewski, Biedronka pierwsza bez większych kłopotów rozprawiła się z miejskim Sortem, X X X rozgromił drużynę Ryby, Kamel Active pokonał Autosrak, a Czarni Grudziądz okazali się lepsi od Urzędu Pracy. W niedzielę zostało rozegranych pięć spotkań piętnastej kolejki. Trzy punkty do ligowej tabeli zdobyły kolejno pierwsza i druga drużyna Biedronki, Autosrak i X X X. Z kolei drużyna Ryby i Czarni Grudziądz podzielili się punktami. Spotkanie Kamelu Active z Fischer Caravelle zostało przełożone. W tabeli rozgrywek przewodzi pierwsza drużyna Biedronki z trzydziestoma czterema punktami na koncie. Oczko mniej mają Autoserwis Wiśniewski i X X X. W dole tabeli bez zmian Lotnisko i pozycję wyżej Miejski Sort. Na przyszły weekend zaplanowano aż trzy kolejki. Pierwsze mecze rozegrane zostaną w piątkowy wieczór. O dwudziestej trzydzieści zagrają Biedronka pierwsza i zespół Ryby. Następnie po dwudziestej pierwszej zmierzą się Autoserwis Wiśniewski z Czarnymi Grudziądz. Wyjazdowe spotkania nie są najmocniejszą stroną siatkarzy Stali Grudziądz. Tym razem zawodnicy z naszego miasta nie sprostali drużynie A Z S U M K Toruń. Pierwszą partię wygrali Grudziądzanie. Po zmianie stron również lepiej w seta weszli goście. Niestety poprawa gry blokiem przez siatkarzy z Grodu Kopernika przyniosła zwrot akcji i wyrównanie stanu meczu. W trzecim secie gra wyglądała podobnie i z prowadzenia cieszyli się gospodarze.
W czwartej partii po kilku ciekawych i emocjonujących wymianach triumfowali siatkarze Stali, doprowadzając tym samym do wyrównania. W decydującej rozgrywce zwyciężyli ostatecznie Torunianie i to oni cieszyli się z dwóch punktów. Z jednym oczkiem do Grudziądza wrócili zawodnicy Stali. Już w najbliższą sobotę Stal ponownie zagra na wyjeździe. Tym razem przeciwnikiem naszych zawodników będzie Ludowy Zespół Sportowy z Jastrzębia. Kolejny mecz w Grudziądzu już dwudziestego piątego stycznia, a rywalem grudziądzkiego zespołu będzie Budowlanka Toruń. Na pierwsze zgrupowanie podczas zimowych przygotowań do rundy wiosennej bieżącego sezonu udali się piłkarze Olimpii Grudziądz. Już pod wodzą nowego szkoleniowca Dariusza Kubickiego biało-zieloni wyjechali w poniedziałkowy poranek do Cetniewa. Podczas pierwszego obozu zaplanowanych było kilka spotkań sparingowych. Zmiana na stanowisku szkoleniowca przyniosła również roszady w kalendarzu. Wspomniane mecze kontrolne zostały odwołane. W kadrze Olimpii na to zgrupowanie zabrakło przede wszystkim wychowanków. Do Cetniewa nie pojechał między innymi włączony niedawno do pierwszej drużyny Mikołaj Pankowski. Ponadto w kadrze brakuje również Sławomira Mazurkiewicza. Z kolei na obóz pojechali powracający po kontuzjach Marcin Staniek, Maciej Rogalski i Maciej Kowalczyk. W kadrze Olimpii jest również dwóch zawodników testowanych, obrońca Mateusz Wrana, który jest wychowankiem G K S-u Jastrzębie, oraz golkiper Michał Kołba, który swoje pierwsze piłkarskie kroki stawiał w łódzkim klubie sportowym. Ponadto, jak poinformował oficjalny portal grudziądzkiego klubu, nowego pracodawcę znalazł sobie już były zawodnik Olimpii Adrian Frańczak. Popularny Franek będzie wiosną występował w Sandecji Nowy Sącz.